Bracia i siostry, gromadzimy się dzisiaj na mszy świętej w szczególnym miejscu w Tomaszowie Mazowieckim, w Kaplicy Pamięci Narodowej. W szczególny dzień, dzień siedemnastego września, dzień, który od ubiegłego roku jest ustanowiony Dniem Sybiraka. Sejm ustanowił w piątek, dzień siedemnastego września, rocznicę agresji sowieckiej na Polskę, Dniem Sybiraka. Uchwałę w tej sprawie przyjęto przez aklamację. Tak zapisano w ubiegłym roku. Sejm Rzeczpospolitej oddaje hołd wszystkim Polakom zesłanym na Syberię, inne tereny Rosji i Związku Sowieckiego. Sejm Rzeczypospolitej Polskiej upamiętnia tych, którzy tam zginęli, tych, którzy, którym udało się powrócić do ojczyzny, tym, którzy osiedlili się w różnych częściach świata oraz tych, którzy pozostali w miejscu swojego zesłania, gdzie starają się pamiętać i kultywować polskość. Cieszę się, że tak licznie zgromadziliśmy się w tym miejscu. Panowie i panie, którzy organizowali tę dzisiejszą uroczystość, chcieli, abym na początku powiedział, że wszystkim towarzyszy trema, bo spotykamy się w tym miejscu po wielu latach. Dlatego chciałbym szczególnie powitać księdza dziekana, że jest z nami i nami, z nami się modli, który przez wiele lat zawsze wspierał Związek Sybiraków, wspierał i wspiera. W szczególny sposób na tej mszy świętej chcemy pamiętać o panu Romanie Stasiaku, którego rodzina jest z nami i się z nami modli. Widziałem waszą wielką radość, że ta msza święta będzie miała miejsce i wiele osób podchodziło do mnie ze wzruszeniem, mówiąc o swoich przeżyciach, że chcą ten dzień szczególnie upamiętnić. Jeszcze w moim powitaniu zapominałem, zapomniałem o strzelcach, z którymi podczas tej krótkiej mojej obecności wśród was się tak e, troszkę zaprzyjaźniłem. Jestem im też wdzięczny za to, tym osobom, którzy troszczą się o nich i tę organizację wspierają, aby młodzież była wierna tradycjom patriotycznym. Ale szczególnie cieszę się, Że są dzieci i jest młodzież. Wiedzieliście o tym, że tutaj w Tomaszowie, w naszym mieście jest taka kaplica Pamięci Narodowej? Wiedzie, wiedziały dzieci? Tak. Proszę bardzo. Tym bardziej się cieszę, że jesteście. Po mszy świętej pójdziemy pod pomnik, obelisk Sybiraków, aby złożyć tam kwiaty, w ten sposób wyrazić naszą pamięć. Ale najpiękniej możemy pamiętać, wyrazić naszą pamięć o tych, którzy zginęli na Syberii, którym przyszło tam żyć w trudnych, ciężkich warunkach, którzy oddali swoje życie. Najpiękniej możemy oddać im cześć przez swoją modlitwę i uczestnictwo we mszy świętej. Korzystam z materiałów, których mi dostarczyliście, mówiąc o historii powstania tego miejsca, bo te patriotyczne tradycje są tutaj w Tomaszowie żywe i wiele też osób podchodziło, aby do mnie, aby mówić o tym miejscu, o miejscach, o historii Związku Sybiraków w naszym mieście i bardzo pomógł mi w tym pan Zenon. Z tego co wiem, pilot na emeryturze. Dzisiaj mówił mi, że o ciężkiej chorobie, ale dziękuję za tę, za tę pomoc i chciałbym się posłużyć jego doświadczeniem i jego przemyśleniami, aby ten dzień dzisiejszy uczcić i przybliżyć historię ludzi, którzy zostali wywiezieni na Syberię. Historia Związku Sybiraków jest następująca. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, po stu dwudziestu trzech latach niewoli, do kraju zaczęli napływać Polacy z różnych zakątków Rosji, zesłańcy, ale także emigranci. Wszystkich łączyło to, że mieszkali, pracowali, walczyli lub byli wywiezieni na Syberię. Środowisko wkrótce się zaczęło, zaczęło jednoczyć, w wyniku czego w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku powstał Związek Sybiraków. Jego zadaniem było kultywowanie pamięci o zesłaniach, o cierpieniu ludzi. I do tego wydarzenia dzisiejszego, do dzisiejszej mszy świętej szczególnie przyczynił się Związek Sybiraków w naszym mieście. Bracia i siostry, dwudziestego siódmego września dwa tysiące trzynastego roku, czyli w ubiegłym Roku Sejm Rzeczypospolitej Polskiej przez aklamację przyjął ustanawiającą dzień, uchwałę ustanawiającą dzień siedemnastego września Dniem Sybiraków. Dla społeczności sybirackiej to wielka satysfakcja i dodatkowe zobowiązanie, aby utrwalić pamięć i pamięć Polek i Polaków, historię ich życia i cierpienia. Sybiracy tworzą obecnie najliczniejsze stowarzyszenie kombatanckie w naszym kraju. Związek Sybiraków liczy obecnie trzydzieści cztery tysiące członków zorganizowanych w trzysta osiemdziesięciu ośmiu kołach. Pierwsze zsyłki Polaków na Syberię nastąpiły w szesnastym wieku. Pierwszymi zesłańcami byli jeńcy wojenni więzi-, wywiezieni do niewoli podczas wojen Stefana Batorego z Iwanem czwartym Groźnym. Od tego czasu do tysiąc dziewięćset siedemnastego roku na Syberię zostało zesłanych około sto tysięcy Polaków. Chociaż kara zesłania była bardzo uciążliwa, co ciekawe, wielu polskich zesłańców, zwłaszcza tych szlacheckich, szlacheckiego pochodzenia, gruntownie wykształconych, szybko stawało się częścią elity syberyjskiego społeczeństwa. Zupełnie inaczej wygląda to po siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Chodzi o jak najszybszą integrację okupowanych terenów z resztą Związku Sowieckiego. Dlatego wywożono z Kresów ludzi, którzy mogli organizować konspiracje czy prowadzić działania kulturowe i edukacyjne. Deportacje mieszkańców Kresów związane były też z tragicznym losem polskich oficerów, którzy padli ofiarą zbrodni katyńskiej. W lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Polacy byli zaskoczeni akcją N K W D. Sowieccy funkcjonariusze pozwolili zawa-, zabierać niewiele dobytku. Aresztowani w siarczystym, siarczystym mrozie byli ładowani do bydlęcych wygo-, wagonów, w których w makabrycznych warunkach podróżowali wiele tygodni. Po dowiezieniu na bezludzie Polaków zmuszano do ciężkiej, niewolniczej i wyczerpującej pracy, a warunki bytowe były potworne. Po roku zmarło około trzydzieści procent transportu. Szerzył się szkorbut, mnożyło się robactwo i cały czas byliśmy głodni, mówi jeden z zesłańców. Zesłano podczas pierwszej deportacji, wy-, e, zesłańców podczas pierwszej deportacji wywożono głównie do Irkucka, Nowosybirska, Po lutowej deportacji Sowieci przeprowadzili jeszcze trzy akcje wysiedleńcze. Według różnych źródeł w sumie zesłano na Syberię i w różne zakątki Syberii do miliona trzystu tysięcy osób. Kilkanaście tysięcy osób zmarło wskutek epidemii, chorób, głodu, wycieńczenia spowodowanego pracą ponad siły. Tylko nielicznym zesłańcom udało się przeżyć i wrócić do kraju. Bracia i siostry, jakże nie wyrazić wam dzisiaj wdzięczność za to, że chociaż w takiej grupie zgromadziliśmy się, aby dobremu Bogu dziękować za tych ludzi, którzy musieli przeżyć tyle cierpień, abyśmy dzisiaj mogli żyć w wolnym kraju. Wyrażam wam swoją wdzięczność i starajcie się, tak jak do tej pory, tak jak wam zależało na tej mszy świętej, aby swoją obecnością, swoim przykładem życia opowiadać o tych ludziach, opowiadać ich historię życia, wspominać tamte dni, bo naród, który pamięta o swojej historii, o swoich korzeniach, jest narodem, dla którego warto żyć, w którym warto pracować, warto przeżyć swoje życie. Amen.
Nazwy tych miejsc pół wieku skrywała tajemnica. Spiszmy je dla potomnych.
Na serc naszych tablicach. Wołgoda, Kołtas, Workuta, Wiatka, Norylsk, Chatanga, Wierchojańsk, Kamczatka, Kursk, Aktubińsk, Wierchojańsk, Bijsk, Barnaul, Nowosybirsk, Siempałyńsk, Akmolinsk, Kuranda, Tumień, Kurgan, Koczetka, Karaganda, Bratsk, Irkuck, Nerczyńsk, Bodajdo, Auda, Kołyma, Jakuck, Ochock, Madagan. Niech w szkołach pisze historia! Te stacje, polskie Golgoty Wschodu, te białe krematorium.